W lewym narożniku stoi znany youtuber, przyszły milioner, człowiek od robienia zasięgu, jak samo sobie mówi. Jest to Szymon Isamu Kasprzyk, a po drugiej stronie stoi znany również youtuber, e, trochę popularniejszy od Szymona Kasprzyka, w innym tutaj, e, że tak powiem, kręgu zainteresowań się obraca Adam Naruciak Zimmerman!
Orzech ma.
I teraz, proszę państwa, następująca została drama na Twitterze. Zatem tak, moi drodzy, wstawił tutaj Isamu posta. Post mówi: Pani Esmeraldo, bo jeżeli ktoś nie wie, Esmeralda Godlewska wstawi-, został wstawiony na jej profil post, że nie żyje, po czym okazało się, że żyje. W skrócie, w skrócie, w sumie chyba opisałem, chyba opisałem. Zatem teraz przeczytajmy. Pani Esmeraldo Godlewska, jeśli pani nie umie w narkotyki i psychotropy, edit lub w alkohol, powinna pani zaprzestać zażywania tego typu substancji. Mówi pani o swojej siostrze, że jeździła ja w wężach, oskarża pani wszystkich i wszystko. Zachowuje się pani irracjonalnie, przez co pani z zachowaniem gardzą. Promowanie własnego samobója w internecie dla chwili rozgłosu było słabe jak występy pani na gali potężnych włodarzy. Prosimy o zaprzestanie odpierdalania aż tak grubych akcji, bo jest nam wstyd, że mieszkamy w tym samym państwie. Czas udać się na leczenie. Pozdrawiam ozięble ja, youtuber z sąsiadami. Prosiłbym również to o to, żeby ktoś z jej otoczenia wysłał ją na terapię, bo to, co robi w internecie, jest strasznie i może się źle skończyć dla wyżej wymienionej. Na to napisał Adam. Isamu, by robić filmiki na YouTube, trzeba mieć chociaż trochę wyobraźni. Gdzie podziała się twoja wyobraźnia, gdy piszesz taki post? Piszesz o kobiecie, która woła o pomoc. Kobieta, którą możesz mieć na sumieniu, jeśli się mylisz. Samobójstwo to kurwa nie żarcik. I wstawił później, niestety ta empatia, z którą się nie każdy rodzi, pod postem Esmeraldy jest jednak lepiej niż obstawiałem. Pod postem jest, że ona naprawdę potrzebuje pomocy, to nie jest śmieszne, co z wami ludzie. E, hejt tu nie jest potrzebny, ta dziewczyna potrzebuje fachowej pomocy, jeśli ma takie myśli, to jest to strasznie smutne, aby to nie oznaczało e, tego, tragedii. Isamu na to odpowiedział. Zacytuję samą, e, samą zamieszaną. Piszę książkę, to były żarty, śmierć to była forma odcięcia się od starego wizerunku, <laughs> ha, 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 bachory się nabrały. Bo tak podobno na P W odpisała. E, broń dalej ćpunki alkoholiczki i kobiety, która da, dla atencji zrobi wszystko. P S, lubisz się przyjebać, nie? Mister Ego Top, hashtag sranko.
Witam.
Sprawa jest, widzowie, moi ukochani, o tyle, że tak powiem, ciężka, że ja wam opiszę może bardziej zamiast powiedzieć swoją opinię, ja opowiem wam, czego ja się boję.
Boję się, że część YouTube'a i część influencingu internetowego, że część osób, które istnieją w internecie i robią pato influencing i którzy robią, e, że tak powiem, pato content, gdzie po prostu, no wiadomo dlaczego są popularni i to nie jest popular- nie są popularni z powodu rozrywkowego, nie są popularni z jakiegoś powodu, że czymś zabłysnęli, tylko są popularni z pato powodu jakiegoś. I boję się, że tacy twórcy będą, nie mówię, że to zrobi, robi Godlewska i nie, robię, nie mówię, że to aktywnie robi, ale się po prostu boję, że tego typu osoby będą e, wykorzystywać tutaj, że tak powiem, określenie swojego stanu psychicznego na odpierdzielanie niektórych akcji. I boję się, że przez to, że osoby, które naprawdę mają z tym problemy i osoby, które naprawdę e, mają na przykład bardzo, że tak powiem, ciężko w życiu z tego powodu, że po prostu ich mózg nie działa poprawnie, a nie, że same sobie na to napracowały troszeczkę swoimi akcjami, swoim na przykład tutaj podejściem do używek, do podejściem do na przykład życia, podejściem do innych rzeczy i że przez to, że tutaj dużo patotwórców zacznie się w ten sposób, że tak powiem, zasłaniać czymś takim, to wtedy problemy tych ludzi, którzy naprawdę mają, którzy nie, nie odbieram, że to nie jest naprawdę, ale którzy mają te problemy z powodu takiego, że po prostu ciężko im się żyje samymi ze sobą, że ich problemy będą umniejszane. I teraz jest problem taki, że ja absolutnie nie znam tutaj historii Godlewskiej. Nie znam nic, nie wiem na ten temat, dlatego się nie wypowiadam, kto ma rację, czy ma rację Naruciak, czy ma rację Isamu. Z jednym się zgodzę, post Isamu jest bardzo agresywny. Uważam, że post Isamu jest dużo za bardzo agresywny, ale mimo wszystko, jeżeli się czyta między wierszami, najważniejsze zostało powiedziane i moim zdaniem najważniejsze jest to, prosiłbym również o to, aby ktoś z jej otoczenia wysłał na terapię, bo to, co robi w internecie, jest straszne i może się źle skończyć dla samej wyżej wymienione. I to jest pytanie i ten post T P S tworzy pytanie, czy osoba, która wrzuca post w internet ze swoim, że ona nie żyje, co nie? Czy taka osoba powinna dalej się wypowiadać w internecie i ewentualnie dawać tutaj, że tak powiem, że tak powiem, e, przykład, może nie tyle co przykład, co w ogóle mieć treści, które widzą też inne osoby. I uważam, że podsumowaniem tutaj nie powinno być, czy Isamu ma rację, czy Naruciak ma rację, tylko podsumowanie powinno być takie, że no chyba Godlewska powinna sobie zrobić, powinien ktoś tutaj zarządzić, żeby powinna sobie zrobić przerwę od internetu. Bo treści, które wrzuca na chwilę obecną tego rodzaju rzeczy, niezależnie czy to było na poważnie, czy nie było na poważnie, coś takiego jest martwiące.